Cześć, ja jestem Luca, a dziś chciałbym Wam pokazać, jak zawiązać węzeł prosty. Zapraszam. Dobrze, moi drodzy. Węzeł prosty, chyba jeden z najczęściej mylonych węzłów z węzłem płaskim, ale jakby nagrałem o, to, o tym na oddzielny film, więc prawdopodobnie podlinkuję Wam go tutaj w rogu. Węzeł, który służy nam do łączenia dwóch końców lin. Ale zanim pokażę Wam, jak go wiązać, to przypomnę tylko, że co poniedziałek o godzinie piątej rano na moim kanale pojawiają się nowe filmy z zakresu technik linowych, więc jeśli bylibyście zainteresowani tym tematem, to zapraszam do subskrypcji. Przechodząc do węzełka. Jak już wspominałem, węzełek ten pozwala nam na złączenie dwóch końców liny o bardzo zbliżonej średnicy. Generalnie wiążemy go w sposób, jeden ze sposobów następująco, czyli lewy nad prawym końcem, po czym prawy nad lewym końcem. I przyjęło się, że, że tak się uczy wszystkich adeptów, czy to żeglarstwa, czy to jakiegoś scoutingu. Technika ta o tyle jest problematyczna, że ciężko jest ludziom wytłumaczyć, tak, jak to wszystko ma ze sobą współgrać, żeby nam to zachodziło. Eee, najłatwiej wytłumaczyć mi to zawsze jest tak, że zamiast sobie jakkolwiek węzeł i rzuć te dwa ogonki do góry. Po czym, jeśli ta lina wychodzi ci nad, załóżmy, tym ogonkiem, to ten drugi koniec również kładziesz na ten ogonek. Po czym środek, znaczy <laughs> końcówkę tej liny wciągasz do środka. I w ten oto sposób mamy poprawnie zawiązany węzeł prosty. Poprawność też możemy sprawdzić w taki fajny sposób, że możemy nim zrobić coś takiego. Jest też druga technika, praktycznie nieznana wiązania tego węzła, która polega na inżynierii wstecznej tego węzła. Mianowicie, ten węzeł posiada taką fajną zależność, że możemy go bardzo łatwo, nawet jak się mocno go obciąży, rozwiązać poprzez pociągnięcie na tak zwane rozrywanie jednej końcówki liny. On wtedy nam robi takiego flipa i tworzy się węzeł krowi. Więc możemy potem zsunąć tą końcówkę, że jakbym nie powiedział. Więc jeśli chcemy na przykład zawiązać ten węzeł, możemy na jednym końcu zawiązać węzeł krowi, Po czym jedną końcówką wejść w ten węzeł krowi, przeciągnąć ją tu i poprzez pociągnięcie i zrzucenie tej końcówki zawiązać nasz węzeł prosty. W drugą stronę jest to troszkę cięższe, ale tak jak pokazywałem, mamy coś takiego, tak? Po czym zrzucamy to i tworzy nam się węzeł prosty. Co warto by było jeszcze powiedzieć o tym węźle? Węzeł ten na nowoczesnych linach syntetycznych, w przeciwieństwie do y, zależności czy też właściwości klasycznych lin z tworzyw naturalnych i skręcanych, włókien naturalnych, przepraszam, y, ma tendencję czasami do rozwiązywania się, więc dobrym pomysłem jest na przykład zabezpieczyć go sobie zwykłym węzłem, kluczką oplatającą nam końcówkę liny, albo jak to robią Japończycy, na bezczela, myk, jakby też daje radę. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.